Tematyka niskich podatków Cię interesuje? Koniecznie zasubskrybuj nasz kanał, wciśnij dzwoneczek, aby być powiadomionym o najnowszych odcinkach i oszczędzaj na podatkach. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Dzień dobry, witam Państwa. Krzysztof Szymański. Witam Cię, Michale.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzisiaj o handlu online. Michał, na co zwrócić uwagę właśnie handlując w sieci?
Przede wszystkim zwrócić uwagę na to, czym się zajmujemy. Czy to jest tylko i wyłącznie zbywanie nam niepotrzebnych przedmiotów typu jakieś zbędne prezenty, które dostaliśmy na przykład na Mikołaja? Czy jest to sytuacja tego rodzaju, że zbywamy książki, które już wyczytaliśmy i nas nie interesują? Czy ewentualnie jeszcze jakieś inne przedmioty, które używaliśmy, nabyliśmy na przykład nowszą wersję zegarka i starą chcemy sobie sprzedać. I dopóki ta działalność związana z tym zbywaniem nie służy nam celom zarobkowym i nie służy nam po to, by właśnie z tego się utrzymywać, to nie mówimy tutaj o działalności gospodarczej. Natomiast jeżeli my coś kupujemy po to, żeby właśnie sprzedać, czyli okazało się, że widzimy, że tam jakieś buty sprzedaje się w super cenie i nam się udało okazyjnie coś kupić i stwierdziliśmy, że na tym zrobimy dobry biznes. Jeżeli robimy to w sposób ciągły, powtarzający się, no to tak naprawdę mamy działalność gospodarczą. A jak mamy działalność gospodarczą, to mamy rygory działalności gospodarczej w sensie takim, że musimy płacić ZUS-y, musimy prowadzić odpowiednie ewidencje, musimy zwracać uwagi na limity, a szczególnie choćby nawet limit do podatku od towarów i usług.
Michał, a jest taki limit magiczny 75% minimalnego wynagrodzenia za pracę. O co właściwie chodzi?
Mamy w Polsce od kilku lat możliwość prowadzenia tak zwanej działalności nierejestrowej. To działalność nierejestrowa polega na tym, że nie musimy zgłaszać się jako przedsiębiorcy, ale musimy pamiętać o tym, że limit do sprzedaży jest na chwilę obecną określony procentowo od minimalnego wynagrodzenia. I jest to właśnie 75% minimalnego wynagrodzenia. I gdyby okazało się, że na przykład coś robimy na szydełku, nie wiem, okres wielkanocny akurat, robimy różnego rodzaju kurki, okres Bożego Narodzenia, robimy ozdoby choinkowe i chcemy to sprzedać. No właściwie patrząc pod pewnym kątem jesteśmy producentem ozdób choinkowych, producentem ozdób wielkanocnych. Ale gdyby się jednak okazało, że przychody z tego tytułu są poniżej w ciągu jednego miesiąca, są poniżej tych 75% najniższego wynagrodzenia, no to nie jesteśmy zobowiązani do tego, żeby rejestrować się do działalności gospodarczej, żeby płacić ZUS-y, a możemy legalnie ten towar, który wyprodukowaliśmy, sprzedać. Kiedy zapłacimy podatek? Sporządzając zeznanie podatkowe na koniec roku podatkowego, czyli do ostatniego kwietnia, w odpowiedniej pozycji wykazujemy przychody z tytułu działalności nierejestrowej i wtedy płacimy podatek dochodowy z tak osiągniętych przychodów.
Okej, a jakie są nowe obowiązki DAT 7 od 1 lipca 2024?
No, tajemniczo brzmi ten DAT 7 i o cóż tutaj chodzi.
O co chodzi?
Państwa Unii Europejskiej mierzą się od jakiegoś czasu z olbrzymią rzeszą nielegalnej działalności gospodarczej, która kwitnie właśnie online, w internecie. I wprowadziły odpowiednie procedury dla portali internetowych, które to takie właśnie jak załóżmy jak Allegro, Vinted i inne, na którym pewnie OLX mamy jeszcze przecież, które są zobowiązane zawiadamiać organy podatkowe w przypadku, kiedy ilość transakcji przekroczy 20 i mamy też odpowiedni limit wartości sprzedaży, który to też zobowiązuje te organy, znaczy który zobowiązuje te portale do tego, by zawiadamiać organy podatkowe, że taki i taki to osobnik dokonał sprzedaży. No i po co to jest? No po to, by ewentualnie organy podatkowe zainteresowały się, czy nie mamy do czynienia tutaj z osobą, która właśnie prowadzi już działalność gospodarczą. No ale czy to oznacza, że jak na przykład sprzedajemy swoją biblioteczkę, bo nie wiem, byliśmy fanami Harlekina, uzbieraliśmy 70 tomów tych książeczek i sprzedajemy je teraz po sztuce, to oznacza, że już prowadzimy działalność gospodarczą? Nie, to nie oznacza. Nawet taki portal internetowy zawiadomi organ podatkowy, bo załóżmy dokonamy 50 sprzedaży w danym okresie, o tym, że przekroczyliśmy ten limit, ale to nie oznacza, że już prowadzimy działalność gospodarczą, bo sprzedajemy swoje używane książki, bo już w tej chwili nas akurat ta tematyka nie interesuje, być może wyrośliśmy, a być może chcemy zbierać pieniądze na całkiem inną serię książek, która na dzień dzisiejszy jest popularna i modna.
Dziękuję Ci, Michał, bardzo za rozmowę. Dziękuję Państwu i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Dziękuję, do usłyszenia.